O nie, no nie wierzę. Patryk, to ty?
O, no jest dzisiaj.
Więc wyszedłeś, nie wiedziałem. Poznaj, to jest Sonia.
Czy
Cześć.
Człowieku, zwariowałeś? Czym ty się w ogóle zajmujesz?
jestem na warunkowym, to jedyna robota, jaką znalazłem.
Serio? Albo siedzisz, albo się przebierasz za telefon. <laughs>
Pięć śmiechów się nie pieprzyłem, głodny jestem, więc mnie nie wkurwiaj, okej?
No fakt, w tym stroju to chyba żadnej panienki nie wyrwiesz. Laski chyba teraz nie lecą na takie duże telefony, ale ciesz się, że spotkałeś akurat mnie. A opcję głuchy telefon znasz? Halo, halo, gówno na oczach?
Czekaj chwilę. O co ci chodzi, skurwielu?
Ej, ej!
Roztrzaskam ci mordę! No chodź tutaj, chodź!
Przestań, przestań, stój!
Puść mnie, rozwalę cię!
Jesteś na warunkowym, znowu narobisz sobie problemów!
No chodź, puść mnie, zajebie, chodź, chodź mówię!
Zaczekaj!
Puszczaj, puszczaj! Puszczaj, ja się zawijam!
Ej, zaczekaj! Dokąd idziesz? Jak zamierzasz wrócić do domu?
Metrem.